Wszystko tylko dla kobiet. Porady dietetyka, kosmetyczki, perfekcyjny makijaż, poczęstunek i tradycyjna już lampka szampana. To tylko niektóre atrakcje, jakie czekają na panie w Cinema trzy D.
Będą konkursy, będą przede wszystkim porady. Porady specjalistek z dziedziny mody i urody, bo to jest dla pań bardzo ważne i, i myślę, że w ich życiu yy, zajmuje to dużą część yy, egzystencji codziennej. Dlatego panie bardzo cieszą się, będą nowe stoiska, ale będą też panie i, i specjalistki te, które uczestniczą w kinie na szpilkach od początku.
Specjalny występ specjalnie na Dzień Kobiet. Tuż przed seansem w sali kina odbędzie się część artystyczna.
Występ Chippendalesów, co zawsze cieszy się dużym powodzeniem i to jest taka specjalna niespodzianka dla pań z okazji Dnia Kobiet.
Tym razem panie same zadecydowały, jaki film chcą obejrzeć. Spośród trzech filmów wybrano Facet niepotrzebny od zaraz.
Startujemy szóstego marca o godzinie siedemnastej trzydzieści. Będzie to specjalne wydanie Kina na Szpilek. W czwartek rozpoczęła się sprzedaż biletów i już muszę paniom powiedzieć, śpieszcie się, bo już jest pra-, ponad połowę sali wyprzedanej.